Goes extinct. Great Pacific Garbage Patch, Tom DeLonge and Aliens, Mars Rover, Avatar, self-driving electric cars.
Dzień dobry. Odcinek dwudziesty dziewiąty G C T P. Jak powiesz, że jest na dole, to ci strzelę.
W opisie jest. O, o, ty
Zasłużone. Ehm, dobra.
Daj to, daj to piwo.
E, z tymi powiedz najpierw, o czym dzisiaj mówimy.
Ja niech to pozostanie tajemnicą.
<laughs> Co się nie dowiemy, nie?
O U F O, miałem ci opowiedzieć, o co chodzi z tym U F O, bo się nie przygotowałeś.
Tak, dobra. Pierwszy, pierwszy, pierwszy temat.
Bo się w ogóle nie przygotowałeś.
Przyznaję się, jestem nieprzygotowany. U F O w Stanach Zjednoczonych. O co chodzi?
Ja ci mogę to streścić najprościej tak, że przyszedł gościu, który zeznawał przed komisją senacką.
Nie no.
Do you believe our government has made contact with intelligent extraterrestrials?
Something I can't discuss in public setting.
Do you believe U A Ps pose a potential threat to our national security?
Yes, and here's why.
Żeby trzy osoby, z tego co wiem.
Tak, jeden tam ważny i dwóch pilotów.
No.
I ten jeden ważny powiedział mniej więcej coś, co można podsumować tak, że no ja U F O nie widziałem, ale znam ludzi, którzy widzieli.
Okej.
I oni mi mówili, że widzieli. Na sto milionów procent. I to jest w ogóle danger for national security, ale na pewno jest, na pewno jest. Ja nie widziałem, ale jest. To jest tak śmieszne, o co oni rozpętali tą inbę, ale ładnie, bo czytałem sobie trochę na ten temat w przeciwieństwie do ciebie.
No, no.
Ładnie ktoś to podsumował, że generalnie my to tak na to patrzymy podniośle z naszej perspektywy, ale to jest mniej więcej tak, jak... Bo tam ten pan senator, który powołał tę komisję, albo to przesłuchanie był inicjatorem, nie pamiętam, jest generalnie dość ekscentryczny podobno.
Okej.
I...
Czyli, no, poczekaj, żebym to wszystko zrozumiał. Gość, który powołał komisję, a ci ludzie byli członkami tej komisji, którzy przed tą komisją.
Nie, oni zeznawali przed tą komisją.
On tak. był po prostu głównym przewodniczącym, okej.
Chyba przewodniczącym komisji, no.
Okej. Czyli tak jak w Polsce te komisje działają, plus minus.
No, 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 w każdym parlamencie są takie komisje, no.
Dobra, dobra, okej. Okej, jasne.
Zwyczajne, stałe i niestałe i tak dalej, nie?
Jasne, jasne, jasne.
I ładnie ktoś to podsumował, że my to tak podniośle na to patrzymy, a to jest mniej więcej tak, jakbyśmy wzięli na przykład...
Macierewicza?
Nie, nie, to ładny przykład był, ciekawy taki, mnie, mnie bardzo bawił. Jakbyśmy wzięli tysiąc dziewięćset dwudziesty rok i tam był cud nad Wisłą, nie? I się mówi, że Matka Boska pomogła... Ale daj mi skończyć, daj mi skończyć, że Matka Boska pomogła polskim żołnierzom i dzięki temu był cud i w ogóle wygraliśmy z bolszewikami.
No. No.
No i teraz wyobraź sobie, że na przykład trzydzieści lat później w Sejmie jest Grzegorz Braun,
Szczęść Boże cwaniakom!
który powołuje komisję specjalną sejmową do celów zbadania boskiej interwencji w Bitwie Warszawskiej.
No.
To jest mniej więcej podobno ten poziom abstrakcji.
No da.
Bo jesteśmy sobie w stanie to wyobrazić. I że jest Grzegorz Braun, który przysłuchuje generałów, czy pojawiła się łuna boska na horyzoncie.
No. <laughs>
To jest podobno mniej więcej ten poziom abstrakcji. Czyli że my to strasznie jakby dmuchamy do rangi takiej, że o Jezu, U F O, U F O, U F O, ale to podobno i ten senator jest odklejony.
No.
No i ci panowie to generalnie też powiedzieli, ci dwaj piloci to powiedzieli mniej więcej tyle, że no oni widzieli jakieś, y, jakieś statki w kształcie tik-taka, co leciał i w ogóle i tam jeszcze kilka jakichś innych przypadków niezidentyfikowanych.
No, także jest to trochę temat rozdmuchany niestety, no. W sensie on tak fajnie brzmi podniośle, nie?
No dobra. No.
Że Senat się, amerykański kongres się zajął.
Tak. Przyznał, przyznał się, że istnieje U F O.
U F O to jest po prostu bomba atomowa, na której my siedzimy jako cały świat.
A to nieprawda, nie? Po prostu przyszedł jakiś odklejony typek.
Dobra. Ej. A to mi zepsułeś trochę. Trochę mi zepsułeś tą wizję, przeczytałem tylko lidy i mówię, to jest super temat, musimy o tym w piątek porozmawiać, musimy koniecznie. E, czyli jak się widzę krzywisz, to ci powiem, co pijesz. Pijemy e, z serii eksperymentalnej browaru Golem Witchcraft e, numer dwa. Jest to piwo z dodatkiem e, herbaty Darjeeling z kwiatem czarnego bzu, suszoną mandarynką i suszoną lucerną.
Nie jest to zbyt udany eksperyment.
Czym jest lucerna?
Czym jest lucerna?
No.
No rośliną jakąś.
No. <laughs> Celny, celny. Zawsze celny. E, dziewiętnaście B L G, siedem i pół alko.
No to co to jest ta lucerna?
Nie mam pojęcia. Znaczy, wiem, że jest chyba międzyplon używany, czy...
No to co pytasz?
czy... Sprawdzę to jest.
No wiem, co to jest międzyplon, no.
No ale sprawdzę to, czy to, czy dobrze mówię, może nie wiem, co to jest lucerna.
No może jest, no nie wiem.
E, piwo jest e, okej.
No jakaś tam roślina, nie?
No jakaś roślina, no ale w, nie wiem, lucerna w piwie może? Czy to będzie jedyne piwo z lucerną? Ogólnie e, podtrzymujemy pasję tego, że... Passę, pasję. Passę tego, że w piwie nam pływa...
Passe to ty jesteś.
Że w piwie nam pływa jakieś, jakieś gówno i osad jakiś taki brzydki. E, w poprzednim odcinku też był osad i tutaj też jest taki nieprzyjemny osad. To przynajmniej piwo w smaku się broni. Jest lepsze od tamtego.
Jest mega słodkie, moim zdaniem.
Jest słodkie, takie ulepowate, czuć mandarynkę, to jest fajne, w zapachu, w smaku fajne. Mm.
Dla mnie jest mega za słodkie.
Nic specjalnego, słodziaczek.
W sensie aż takie, taki miód wchodzi na końcu.
To, troszkę, troszkę takiej miodowej nuty jest, ale przynajmniej nie jest tragiczne. Jest do wypicia.
Tak, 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 tak. Jakby było zimniejsze... A nie, bo ono było z lodówy, nie?
Nie, no tam się działo krótko.
Aha, no to jakby było zimniejsze, to może, ale tak to...
No.
to...
Dobra, a powiedz mi, taki, e, taka dygresja krótka. Ty kojarzysz tego amerykańskiego polityka, który, kto to był, kto występował,
Dick Cheney.
And a string of uh, uh,
One eternity later.
Are you good, Mitch?
Okay, Mitch?
He's checking.
Anything else you want to say, or should we just go back to your office? Do you want to say anything else to the press? We'll take it.
Go ahead, John.
I'll take it back. Let's go back to the.
Go ahead, John.
występował przed kamerą i, i tak przestał mówić i ludzie musieli go odprowadzić. Dobra, to to sprawdzę.
No nie! Mitt Romney?
Mitch McConnell.
Mitt Romney?
Mitch McConnell.
Matthew McConaughey?
E, musiał, osiemdziesięcioparoletni, musiał zostać odeskortowany przez swoją ochronę, ponieważ stał i przemawiał i w którymś momencie się zaciął, przestał się odzywać, stał tak za dwie minuty i oni tak, ej, dziadku, dziadku, wszystko okej? I on się dalej nie odzywał, więc go zabrali na zaplecze.
No, no zdarza się, nie?
To jest po prostu znak amerykańskiej polityki, która jest kreowana w tym momencie przez dziadków. Przez ludzi, którzy powinni być dawno na emeryturze.
A to prawda swoją drogą, że tam bardzo jakby w Senacie i, i w polityce jest dużo starych ludzi i, i brakuje im takiej świeższej krwi.
No, no sam Joe Biden, nie? Najmłodszy niemalże.
Przynajmniej do nas nie docierają sygnały o takiej świeższej krwi. Na pewno są, wiesz, jakieś młode gwiazdy polityki jak u nas, ale, ale, ale no, no brakuje im trochę takiej.
Z całą pewnością. Na przykład jak Sławomir Mentzen, jak Bosak.
To nie jest gwiazda polityki młodej.
Sławomir Mentzen nie jest gwiazdą młodej polityki. Jeśli ktoś z polskich polityków jest...
Jest pajacem młodej polityki.
<laughs> Okej, fair point. Um, no dobra. Ej, ten chłop ogólnie jest psychiczny. To jest druga dygresja, którą musimy zrobić. On lajkuje każdy ten.
Który chłop? Ten?
On lajkuje każdy jeden post, dosłownie przewija Instagrama, like, pyk, pyk, double tap, dawaj, double tap.
Nieprawda! Nieprawda.
Każdy...
No ale to ja bym polubił, nie?
<laughs>
Dzisiaj są urodziny pana Richarda. Nie, nie żyjącego już.
Dobra, zostaw ten telefon. Czyli tak, Amerykanie mówią o U F O, ale w sumie to raczej bullshit.
Mówią niewiele więcej niż to, co zawsze.
Niewiele więcej niż to co zawsze. Dobra, a czemu pszczelarze się nienawidzą?
Co?
To szermierze wyglądają trochę jak pszczelarze w tych.
O Jezus, zabij się. I co z tymi szermierkami? Nie wiem, jak się mówi na kobietę szermierza.
No, dwie, no szermierki.
Szermierka?
Dwie szermierki, no i kobiety też.
Szermierka to dyscyplina.
No dwie szermierki się tam szermierkowały, duelowały, pojedynkowały i wygrała, tak, walczyła Rosjanka z Ukrainką, Ukrainka z Rosjanką.
Walczyły. Tak jest. Tak.
Wygrała oczywiście Ukrainka, bo chwała Ukrainie. I <laughs> dlatego wygrała, bo politycznie stoją dużo lepiej.
No, no dlatego wygrała.
Um, wygrała Ukrainka, tak czy tak. I po... Y, ogólnie jest taki zwyczaj w szermierce, że po zakończonym pojedynku zwycięzca podaje rękę przegranemu. I to, i to, poczekaj, daj mi dokończyć.
Czy po prostu sobie podają rękę? No, no.
Zwycięzca tą rękę wyciąga i to jest w przepisach uregulowane.
To nie do końca jest prawda chyba, co mówisz.
To jest prawda w regulaminie,
No i widzisz? I ty jako przegrany mi nie podajesz ręki. I co?
<laughs> bo nie jestem przegrany.
I co? Jesteś, jesteś.
E, to ja powinienem tą rękę wyciągnąć.
Mhm.
Em, I Rosjanka e, nie zaakceptowała wyciągniętej Szpady, ponieważ podczas pandemii wyewoluował takie rozwinięcie tego, e, tego zwyczaju, że stykało się szpadami.
Tak? To w pan- pandemii ten? Tak się robiło?
Tak, żeby się nie dotykać fizycznie.
Bo ja słyszałem, że ludzie się wypowiadali, że generalnie zgodne z protokołem jest to, co ona zrobiła.
Jest zgodne z protokołem zasadniczo, natomiast z jakichś powodów, znaczy z jakichś, z tego powodu została zdyskwalifikowana.
Ta Ukrainka?
Tak.
Czemu?
Ponieważ nie podała ręki Rosjance.
Hmm, ciekawe.
Moim zdaniem jest to decyzja no, turboskandaliczna. To turboskandaliczna.
Tak.
Typiara znajduje się naprawdę w trudnej pozycji, nie wiadomo jak personalnie, ale nikt nie znajduje się w prostej pozycji, kogo państwo znajduje się w tym momencie pod atakiem e, sił nieprzyjaciela nieuzasadnionym i niesprowokowanym. W związku z czym e, ona też w jakimś mierze na tym cierpi.
Czy to jest, wiesz, no to jest, to nie jest bardzo niejednoznaczne, tak? No bo z drugiej strony, co ta konkretna Rosjanka zrobiła? No czy to jest jej wina?
Nie, ale
I jakbyś był na przykład osobą, która może nie wyraża publicznie takich poglądów, ale potępia wojnę, no to...
don't care. Jeśli nie wyraża tych poglądów publicznie i występuje pod rosyjską banderą,
Ale to nie jest takie łatwe wyrażać publicznie poglądy w Rosji, nie?
a ja nie mówię, że jest łatwe. Ja nie mówię, że jest łatwe.
Ale nie, nie będziesz uprawiał sportu na arenie międzynarodowej, jak będziesz wyrażał takie poglądy.
No to nie będziesz. No ja, w sytuacji, gdybym ja żył, załóżmy nawet w Polsce, i po prostu polski rząd by się posunął do takich e, kroków, do jakich posunął się Władimir Putin, to ja bym nie występował pod polską flagą, pomimo swojej przynależności, po prostu bym wtedy publicznie, na przykład zakładając, że jestem sportowcem.
No nie, no nie, no tak nie możesz mówić. Ale ona nie występuje pod rosyjską flagą, bo nie może.
Jako, jak...
<laughs>
No dobrze, to tak bardziej opisowo, w sensie tak bardziej metaforycznie występuję jako Rosjanka, reprezentując swój kraj, pomimo tego wszystkiego.
No nie do końca, nie? Nie reprezentuje Rosji, nie?
No, reprezentuje...
Jest pod tak zwaną flagą olimpijską. No, no to jest bardzo ciężkie, no ja nie wiem, czy to jest takie jednoznaczne. Nie, nie, nie znamy tej pani, której nie podano ręki.
No dobrze, no to nawet jeśli e, powiemy, okej, dobra, jest Rosjanką, niczemu nie zawiniła, to czemu nie zbliżyła tej szpady i nie podziękowała za pojedynek?
Bo się poczuła urażona personalnie.
A mnie to nie obchodzi.
Bo jakby to nie jest tak, że ta pani Ukrainka odmówiła podania ręki całej Rosji, tylko tej jednej konkretnej osobie.
Która
Która co?
reprezentuje
No nie reprezentuje, bo nie może.
no
Ale weź to pomachaj.
no
Czujesz taką wódę? Takiego ofa. Na komary.
eee, ofa, ofa, no.
Taki gorzki zapach to bym określił ofa, no.
Taki, jak, ale taki jak jeszcze ci nie wysechł ze skóry i się zaciągniesz.
Tak, no. Insect repellent, no totalnie. Ła. Kurwa, teraz mi zepsułeś piwo, tak mnie wypił, jakbym nie zauważył tego.
Wypijesz tak.
No pewnie tak. No dobra, czyli według ciebie ta Rosjanka postąpiła w stu procentach słusznie?
Nie, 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 nie. W stu procentach nie. Natomiast nie dziwię się jej oburzeniu. Czy z kolei Ukrainka powinna być dyskwalifikowana? Też nie. Obie się zachowały jak dzieci, moim zdaniem.
Dobra, a czy stoisz w zgodzie z poglądem, że sport powinien łączyć, a nie dzielić i powinniśmy Rosjan dopuszczać i w ogóle wszystkich dopuszczać?
Nie, siedzę. Nie wiem właśnie, wiesz? Nie potrafię sobie wyrobić opinii na ten temat.
To jest pytanie, które mnie do jakiegoś czasu trapi i też nie mam odpowiedzi.
Ja się zastanawiałem nad ten, nad tym, nad tym, nad ten temat i nie potrafię sobie wyrobić opinii.
No.
Czy powinniśmy wykluczyć teraz wszystkich sportowców rosyjskich, białoruskich z całego sportu?
No. Czy pozwolić im uczestniczyć normalnie? No, ja do tego zacząłem, jak zacząłem się zastanawiać nad tym, to stwierdziłem, czy...
No bo różne organizacje mają różne podejście. Na przykład UEFA wykluczyło z rozgrywek
Tak. Tak. Niechętnie, ale tak.
wszystkie kluby i wszystkie i te dwie reprezentacje narodowe.
Tak. Tak, tak, tak. Zgadza się.
Nie wiem, czy Białoruś też, ale chyba tak.
Tak, tak.
I
Chyba tak. Sobie teraz nie wiem.
to znaczy, no nie wiem, w sportach drużynowych chyba bym ich powykluczał.
Okej.
Sporty indywidualne są większą zagwozdką dla mnie.
Okay. Ja nie widzę rozróżnienia, w sensie nie, nie, nie rozróżniałbym. Żeby się nad tym zastanowić, to...
No nie, no w sporcie drużynowym się liczy drużyna jednak. Nikt nie mówi, że gra y, Andrzej Szewczenko, Jarmolenko i ktoś tam jeszcze, tylko gra Ukraina.
No tak, ale zacząłem się zastanawiać nad tym w kontekście tego, czy chciałbym, czy, czy uważam za słuszne w historii, w przeszłości, żeby wykluczone zostały konkretne narody. Czy uważam, że na przykład Trzecia Rzesza powinna zostać wykluczona z rozgrywek sportowych, czy nie? Czy powinna móc dalej w nich uczestniczyć? No, uważam, że powinna być wykluczona. Nie uważam, żebyśmy powinni grać w piłkę z ludźmi, których rząd wspiera i, i morduje ludzi. I tamte te rozsądzenie jest dla mnie proste. Nie wiem, czy dla ciebie jest proste.
No dobra, tylko, dobra, tylko to jest sytuacja mniej jednoznaczna. Czy Stany Zjednoczone powinny zostać wykluczone, bo najechały Afganistan?
To tak. Nie.
No a dlaczego? Bo tego dlatego, co było słuszne?
Bo to było słuszne.
Dlatego, że Saudyjczycy zorganizowali zamach na World Trade Center, to można było najechać Irak i Afganistan.
Nie, to nie, nie jest to teza, którą, którą chcę bronić.
Bo my tak bardzo lubimy patrzeć przez nasz zachodni pryzmat. I tylko dlatego, że to my stoimy u władzy w tych federacjach sportowych, to
No, tak, to zdecydowanie. No bo spójrzmy na to z innej perspektywy, że kraje, które...
czy Izrael nie powinien zostać wykluczony z rozgrywek sportowych?
Cisz? Eee, są kraje afrykańskie, które naprawdę są dość...
Też są w stanie wojny.
Tak, są dość blisko do Rosji, jeśli chodzi o ich postępowanie jako narodu. Jako narodu.
Na przykład Izrael.
Po prostu mają mniejsze środki ku temu. Izrael, nie uważam, że Izrael jest w ogóle do porównania w tej sytuacji z Rosją.
Nie, po prostu robię... Jak to nie?
Absolutnie nie. Mamy kraj, który najechał drugi kraj, zabił tysiące osób i mamy kraj, który...
Został sztucznie stworzony w miejscu, gdzie istniały inne państwa i wsadzony został tam sztucznie i teraz sobie klejmuje prawo do terytoriów wszystkich innych.
Tak.
Państwo, które zostało sztucznie stworzone. Nie, nie, nie będziemy teraz dyskutować państwa Izrael i słuszności jego istnienia.
Nie.
Ja stoję na straży, że to państwo jest słuszne.
Nie ma co dyskutować, istnieje niesłusznie.
Twoja opinia jest inna. Podszyta delikatnym antysemityzmem.
Ale czym innym jest wywalczenie sobie i jakby wytworzenie pewnej państwowości. Zobacz, Ukraina to też nie jest państwo z historią. To jest państwo z kilkudziesięcioletnią historią, która się wytworzyła jakoś organicznie i nie wiadomo czemu, prawda, oderwała od Związku Radzieckiego. No bo nie, nie, nie miałeś Królestwa Ukrainy, no nie miałeś ludności typowo ukraińskiej, tak?
Mm. Tak.
No nie, no, no, no mów, no ale no, jeśli się nie zgadzasz, to powiedz.
No tak, no, no tak. To znaczy,
To nie jest jakieś państwo z wybitną państwowością, natomiast...
nie, natomiast jest to państwo o odmiennej etniczności od Federacji Rosyjskiej. Znaczy, nie można powiedzieć, że Federacja Rosyjska miała jakąś wspólną etniczność bardzo mocno, ale odmienną od Rosji na pewno. I ta, ta mentalność, ta historia tych rodów, tych jakby tego, tych ludzi, którzy żyli na tych terenach, jest odmienna.
Ale w których terenach? Tych, które były polskie, czy tych, które były rosyjskie? No,
I tych, i tych. Ponieważ istniało, istniała pewna wspólnota, która zarówno po części była w, historycznie polska, po części była historycznie rosyjska, natomiast miała wspólną etniczność, która ponad granicami państwa tworzyła jakąś, jakąś grupę, prawda?
tak jakbyś opisał Ślązaków mniej więcej.
Tak. I wiesz, wydaje mi się, że mogło, mogłyby, mógł istnieć alternatywny scenariusz historii, w której Śląsk się od Polski odłącza, stanowi samodzielne państwo i nie uważam tego za coś zdrożnego.
Oczywiście, oczywiście.
Czy dzisiaj uważam, że powinien się odłączyć? Nie, nie uważam. Ale czy jeśli historycznie zaszłyby takie zmiany, ci ludzie by...
No i w taki sposób podobny powstała Ukraina.
No i tak, tak powstają państwa.
Czyli historycznie się odłączyła i ja temu nie przeczę.
I tak powstają państwa zasadniczo.
Dokładnie. A nie, nie powstają w ten sposób, że przyjeżdża Wielka Brytania, Rosja i U S A i mówi, w tym miejscu damy wam ziemię, która nie jest nasza, ale wam ją damy i tu będziecie mieli swoje państwo. Tak działał Izrael mniej więcej.
Tak, ale mimo wszystko nie należy tego porównywać do wojny napastniczej, do agresji Rosji na Ukrainę. To nie jest tak, że Izrael tam wszedł, wymordował wszystkich i zajął tą ziemię.
Tak zrobiły Stany w Afganistanie i w Iraku. Tylko się wycofały i nie zajęły żadnej ziemi.
Też... No nie zgadzam się z twoim poglądem.
Ale dlaczego?
No.
Świetnie, że się nie zgadzasz, ale dlaczego?
To znaczy...
Ja, a, ja mówię o faktach.
To znaczy, czy Stany Zjednoczone postąpiły dobrze najeżdżając, czy dobrze wchodząc, powiedzmy, mówiąc z ich perspektywy z misją pokojową? Nie. Nie postąpiły dobrze, ponieważ było to interesowne, chciały uzyskać ropę, wzbogacić się.
Oczywiście, że tak.
To jest jasne. Czy stawia ich to w sytuacji jednoznacznie takiej samej jak Trzecia Rzesza, czy Rosja teraz, czy...
Czy Trzecia Rzesza nie, ale tak samo Rosja nie jest w takiej sytuacji jak Trzecia Rzesza.
No zbliża się, jakby to jest kierunek, po prostu brakuje im zasobów, nie?
Nie, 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 nie.
Brakuje im zasobów, żeby osiągnąć rozmach Trzeciej Rzeszy.
Zupełnie nie ta skala, zupełnie nie te powody.
Nie no, powody są właściwie bardzo podobne.
Mm, nie. Nikt nie morduje Żydów. Nie wiem, czy zauważyłeś.
Nie no, bo...
Nie można tak powiedzieć, kurwa. <laughs> Ciężko. No, no bo to trochę... No i, no i nie można tego też powiedzieć.
No nie wiem, no dla mnie jakby to, co robiły Stany na początku lat dwutysięcznych, w latach dziewięćdziesiątych jest bardzo podobne do tego, co robi teraz Rosja. I tylko dlatego, że jesteśmy z drugiej strony barykady, to jedno nam przeszkadza, a drugie nie. A mi przeszkadzało i to, i to.
Na pewno nie w takim stopniu.
Co nie w takim stopniu? Wiesz, ile ludzi zginęło w Izraelu i w Afganistanie? Nieporównywalnie więcej niż teraz w, w Izraelu, w Afganistanie i w Iraku. Nieporównywalnie więcej niż w Ukrainie.
Pytanie zawsze...
I jak tam były naloty dywanowe, to nikt nie mówił, że były złe.
No. Nie, no.
Bo my tutaj, prawda, proporzec pokoju niesiemy.
Fakt faktem jest to, że to, co, do czego prowadziło, prowadziły jedne działania militarne, nie usprawiedliwione i tak dalej, do czego prowadzą drugie, no nie jest taki sam. Jakby motywacja nie jest taka sama. Stany Zjednoczone nigdy nie chciały zająć ani Afganistanu, ani, ani żadnych innych ziem. Czyli to nie była...
Nie, chciały utworzyć tam państwo satelitarne, które będzie pod ich rządami de facto.
Nie, chciały tam wprowadzić demokrację.
No, satelitarną.
Demokracja jest demokracja. Demokracja mimo wszystko charakteryzuje się znacznie większą wolnością niż rządy, które tam... No to jest z kolei inny problem moralny, czy usprawiedliwione jest, są rządy, które są zgodne z ludźmi, którzy tam mieszkają, ale totalitarne i ekstremistyczne. Czyli czy lepsze są rządy talibów, które tam istniały wcześniej, od krwawej demokracji Stanów. No to zależy. To zależy od tego, jak to stawiamy. Jeśli stawiamy siebie tutaj w wyższości moralnej,
Czyż nie, bo to jest, to jest zupełnie inny problem. My uważamy, że demokracja jest ustrojem idealnym i że powinni, i wszyscy, i wszyscy powinni żyć w demokracji.
najlepszym jaki znamy.
Tak nie jest.
Ja tak uważam.
Demokracja nie jest dostosowana do wszystkich kultur i
To te kultury należy do niej dostosować.
co, Chiny na przykład?
Tak.
Dlaczego?
Należałoby.
Nie da się wprowadzić demokracji w Chinach. W sensie da się, oczywiście, że się da, wszędzie się da, ale w tak gigantycznym i ogromnym kraju, który jest tak podzielony, byłoby to po prostu bardzo trudne.
No, <laughs> myślę, że z... tak samo trudne jest w Indiach, które są krajem podobnej wielkości, właściwie to większym, jeśli chodzi o liczbę ludności.
No. Podobnym tam chyba, no.
Większym już.
Tak?
Tak.
No. I, i, i też mają zapędy, jakie mają.
No mają zapewne chyba.
Do czystek etnicznych i wojen z yy, Pakistanem.
No jest to bardzo niefortunna <laughs> okoliczność, no, no nie wiem, czy mogę tak powiedzieć. Natomiast dalej ja stoję w sprzeczności, nie uważam, że, że właściwym jest stawianie w jednej linii Rosji dzisiaj i Stan.
No nie, w jednej może nie. Ale czy powinni, czy powinni brać udział w sporcie w takim razie Rosjanie?
Nie.
Dlaczego?
Tak jak mówię, no sobie zrobiłem to, to, to porównanie do sytuacji historycznych i do państw, które uważam, że miały podobne intencje i podobne...
No, ja też zrobiłem. I powiedziałeś, że Stany nie powinny być wykluczone, ale Rosja tak.
Tak. I Trzecia Rzesza też powinna być wykluczona?
I co lepiej, jeszcze wykluczmy Afganistan i Irak, bo to oni mają wojnę. To jest nasza logika zachodnia.
No nie, nie, nie wiem, co mogę ci powiedzieć, to jest wszystko kwestia perspektywy i tego, jak ty tą perspektywę oceniasz.
No oczywiście, że tak.
I nie jestem w stanie ci, że tak powiem, wmusić mojej oceny tej perspektywy i mojej interpretacji tych faktów, bo co do faktów jesteśmy zasadniczo zgodni.
No, no tak, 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 tak.
No ja po prostu uważam, że, że nie jest to coś, co można porównać, że nie jest to coś, co w skali, w intencjach, w zamierzeniach i w skutkach jest w ogóle do porównania w żadnym stopniu.
Tak, bo skala wymordowanych ludzi w Afganistanie i w Iraku była nieporównywalnie większa niż na Ukrainie.
No. Zgadzam się co do tego, że my z naszej europejskiej perspektywy um, wyolbrzymiamy,
Zachodniej, tak zwanej zachodniej.
wyolbrzymiamy um, napaść Rosji na Ukrainę, a <clears throat>
Nie no, bo żeby nie było, no ja <laughs> oczywiście potępiam ich.
no, nie brzmi, nie brzmi.
No nie, no właśnie nie, to nie o to mi chodzi.
Ehm, no.
Mi chodzi o zwrócenie uwagi na inny problem, jakim jest imperializm Stanów Zjednoczonych.
Z całą pewnością jest to problem, z którym należy walczyć, natomiast uważam, że dalej skala jest nieporównywalna. Że skala. Przede wszystkim jakby w ogóle rodzaj działań jest nieporównywalny.
Jak?
Czy
No ja, jak? Masz kraje, które sąsiadują ze sobą?
jeden najeżdża drugi, a masz kraj, który
Tak. Które są oddalone o tysiące kilometrów, które w ogóle nie mają wspólnych interesów yy, geopolitycznych i jeden z nich najeżdża drugi.
i... Tylko że w jednym z tych wypadków nie doszło do najazdu.
Jak to nie?
Po prostu nie. To, to jest...
Jak to nie? A kto ich tam wpuszczał, Amerykanów?
To sytuacja byłaby analogiczna, gdyby na Ukrainie rządzili faktycznie, tak jak mówią Rosjanie, naziści czy faszyści i faktycznie prowadzili jakąś ideologię, wprowadzali ją w państwie i według niej żyli. Wtedy sytuacja byłaby faktycznie dość podobna.
Ale narracja, którą przedstawiały Stany, dzisiaj wiemy, że była kłamstwem.
Natomiast, natomiast mamy państwo,
Bo Irak ani Afganistan nie sprokurował zamachów terrorystycznych w Stanach. Tym bardziej nie sprokurował...
no nie, ale ich władze były powiązane z tymi zamachami.
Yy...
No chyba tego nie jest przy...
Nie! Już udowodnili, że Arabia Saudyjska była głównym prekursorem w finansowaniu organizacji, które stały za tymi zamachami.
Bo mieli największe zasoby finansowe. Natomiast ci ludzie gdzie się przygotowali do tych zamachów i gdzie też dzisiaj te organizacje działają? I z kim są zgodne, kto je wspiera? Wspiera je rząd, który nastał po czasach Stanów Zjednoczonych.
A dziwisz się? Jak można być proamerykański po tym, co, co Amerykanie zrobili tam?
Ale to nie mówimy o byciu pro...
Nie da się być proamerykańskim. Oczywiście, że będziesz antyamerykański.
Ale nie mówimy o byciu pro czy antyamerykańskim, tylko o byciu...
Tak jak wszyscy w Wietnamie są antyamerykańscy.
No, tak.
Niestety, tutaj wydaje mi się, że, że nie dojdziemy dzisiaj do konsensusu.
No nie, na pewno nie.
Elon Musk zmienił nazwę Twittera na X.
Jest to identyczna nazwa, uważam.
Jest to strasznie idiotyczna nazwa. Właśnie rozmawialiśmy o tym przed odcinkiem, jak głupio to wygląda na stronie, jak bardzo wygląda ta strona dla dorosłych na zakładce, jak...
Tak. Jeszcze jest wszędzie ciemny layout teraz, nie? Czy ty masz po prostu ustawiony?
Ja mam ciemny, ja mam ciemny.
Aha, czy jest biały layout normalnie, okej.
Pewnie tak, no.
No.
E, natomiast chciał zmienić logo na budynku Twittera, Twitter Headquarters i nie dostał pozwolenia na to. W sensie nawet nie wnioskował o nie.
Czy nie, nie ubiegał się o nie, no.
Nie ubiegał się o nie, tylko po prostu...
Po prostu przyjechali panowie z dźwigami i mieli zmieniać.
Tak, i policja przyjechała, zatrzymała ich pracę w momencie, kiedy zdążyli zdjąć ty, wy i ty, ty, zostało E R.
I zostało samo E R.
I to właśnie E R dalej wisi i taka, e, takie ślady po, po poprzednich literach. I to wyglądało po prostu tak żałośnie, jak taki upadek tego wszystkiego.
W ogóle brzydkie jest to logo. Wygląda, jakby ktoś się zrobił na prędce przedwczoraj.
Jest strasznie brzydkie. Bardzo mocno. Także e, no, Elon jest odklejony i po co, nie?
Ja nie rozumiem w ogóle, no to jest gigantyczna, uznana marka, tak?
Tak.
Jakby nazwa Twitter, y, określenie tweet, jak ono wybrzmiewa, to każdy wie, o co ci chodzi.
Tak.
Jest to słowo, które wiadomo, tam znaczy chyba ćwierkanie, tak? Po, po, po angielsku.
Tak, tak.
I jakby on, je, jego kontekst zaczął, został tak obrócony, że jak mówisz tweet, to każdy wie, o co chodzi.
Tak.
Nie mów, i nie myślisz o ćwierkaniu, nikt nie myśli o ćwierkaniu.
Każdy myśli o tej aplikacji i tym właśnie programie.
I co teraz ja będę umieszczał na D X? Dalej tweety!
Na czym? A, a na D X, okej.
No nie wiem. No nie wiem, no powiedziałem D, bo nie wiem, czy mówi się samo X czy D X.
Nie no, samo X.
X kropka com.
X.
X kropka com.
X. <laughs> Dobra, to X-komie. Ej, to...
Ale X kropka com już wydał oświadczenie, że nie ma nic wspólnego ze stroną X kropka com.
Nice, nice. No to dobrze marketingowo. W ogóle polskie firmy, tak jeszcze krótka dygresja, że polskie firmy coraz bardziej umieją w marketing.
Mają dobry real-time marketing.
No, na przykład InPost I, takie też obramowane jak ten X, to zrobili takie I i wpuścili, no.
InPost i, i właśnie tak. Tak? A, to nie widziałem.
Że to jest ich nowe logo. <laughs> I taka po prostu jakby taki box, nie?
I.
Taki jakby prosto, prostokąt, nie?
No nie no, dramat. Nie wiem, kto się na to zgodził.
No. Nikt się nie musiał zgadzać, bo wszystkich wyjebał, którzy się mogli nie zgodzić.
Jeśli, jeśli, to tak fun- jeśli to tak funkcjonuje, że on po prostu przychodzi, odkleja się i mówi robimy, zmieniamy, zmieniamy.
Tak, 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 tak. Dokładnie tak. A on za tydzień powie, że...
Zmieniamy na x videos kropka com.
<laughs> Najśmieszniejsze jest to, że za tydzień przyjdzie i powie, nie, to był głupi pomysł. Wracamy, wracamy. Twitter.
Pewnie tak.
<laughs>
Tak jak było z, z ilością przeglądanych tweetów.
No. Panowie, macie jeszcze to logo stare? <laughs> Co kazałem wam wyjebać tydzień temu?
W, w ogóle to było tak szybko usunęli to, czy tam zwiększyli ten limit, że ja nawet tego nie, zau- nie zauważyłem.
No. Ja też nie, też nie.
Bo to w pierwszej chwili było chyba pięćset tweetów dla użytkowników starszych.
Mhm. To jest bardzo mało.
Tak, to jest mega mało. A ci nie starsi mieli chyba sto.
To jest...
Czy pięćdziesiąt nawet. I jak miałeś blue, to miałeś tam chyba pięć tysięcy.
No to myślę, że pięć tysięcy dziennie przy dobrych wiatrach, jak siedzę za długo w domu, to mogę, to mogę tyle obejrzeć.
Nie, no teraz masz tyle. Teraz masz taki limit.
Myślę, że to jest liczba, do której się mogę zbliżyć, no.
Naprawdę?
Może, no ja nie, aż tyle nie przyglądam Twittera też.
No sporo przeglądam. No myślę, że ile na godzinę może mogę przeglądać tych, no z pięćset na godzinę?
No dobra, ale co godzinę siedzisz przy Twitterze?
Nie no, w sumie w ciągu dnia ze, ze dwie, trzy.
Trzy godziny spędzasz przy Twitterze? Nie, pierdolisz.
Jak, się, jak siedzę w domu cały dzień?
Nie, no nie wierzę.
Jak nie, nie mam w weekend coś, sobota?
Nie wierzę. Nie wierzę. Trzy godziny.
Hmm? Zaraz zobaczę na telefonie, powiem ci, ile spędzę wtedy. Dobra, dzięki bardzo za oglądanie. Do następnego. Cześć.